Cześć, siema, witam was, moi drodzy. Dzisiaj mam dla was taki filmik trochę informacyjny, mianowicie dzisiaj rano weszłem na YouTube, no i okazało się, że już część kolekcjonerów otwierała już podobno Road to Euro 2016, bodajże ta edycja już wyszła w Polsce, no i dzisiaj udałem się do sklepu, no i rzeczywiście można już kupować boksy, można kupować saszetki luzem, można kupować starter packi, można kupować również puszki, a także multipaki. No i pokażę wam, co udało mi się dzisiaj zakupić. Zakupiłem po pierwsze multipaka z Road to Euro 2016 oczywiście. Taki multipak w cenie 25 zł. Zawiera 6 saszetek oraz dwie karty limitowane. Kupiłem go dlatego, że mi się te multipaki podobają, bo można tu podpatrzeć, jakie są karty limitowane, natomiast w blisterkach, które podobno też również mają wyjść, ale jeszcze nie wyszły, takiej możliwości nie będzie. No i ja już tu podpatrzyłem, jakie tu są limitki, no i muszę wam powiedzieć, że niestety są to te same limitki, które były w blisterkach tych niemieckich z przodu. No ale ten multipack będziemy otwierać w następnym odcinku, także zobaczycie, co tu jest. Mam nadzieję, że trafi mi się coś fajnego. No i drugą rzeczą, którą udało mi się dzisiaj zakupić, jest puszka. Jest puszka, ta duża puszka kolekcjonerska. Muszę wam zaraz coś pokazać. Mianowicie jest to już moja druga puszka z tej edycji, bo jak wiecie, wcześniej otwierałem już tą puszkę, tylko że w wersji niemieckiej. Te puszki są jednakowe, właściwie niczym się nie różnią, także pewnie zadajecie sobie pytanie, dlaczego tą puszkę kupiłem. Mianowicie w tej puszce bodajże było 8 saszetek i jedna karta limitowana Diego Costa. Nie chce mi się teraz sprawdzać, ale jeżeli chcecie, to możecie sobie cofnąć poprzednie filmiki i sobie obejrzeć, czy rzeczywiście mam rację. Natomiast ta puszka, ta w wersji polskiej, którą dzisiaj kupiłem, o proszę, macie tu z tyłu informację. No i ja się skusiłem na tą puszkę kolekcjonerską, ponieważ jest cena 45 zł, a jest 10 saszetek z kartami i aż 3 karty limitowane, czyli ta puszka naprawdę w porównaniu z tą wymiata.
No ale tą puszkę otworzymy też w następnych odcinkach i zobaczymy, czy rzeczywiście tutaj ten opis się zgadza i rzeczywiście będzie 10 saszetek i 3 karty limitowane. Także będzie co otwierać. O, tak to się prezentuje. No i co jeszcze jest? Możecie kupować mega starter packi z Road to Euro. Ja zawsze zaczynam właśnie otwieranie edycji od otwierania mega starter packa, no ale dzisiaj go nie kupiłem. Podobno jeszcze w poniedziałek ma być w Biedronce, też chyba w cenie 39 zł, czyli naprawdę tanio, także może się skuszę, ale dlaczego go nie kupiłem? Mianowicie, jak wiecie czy nie wiecie, ja już mega starter packa otwierałem, bo otwierałem już trochę kart z tych edycji, no i album już mam. Album mam. Tak wygląda on w środku. Jak widzicie, trochę kart już mam. Ja tego albumu jeszcze wam nie pokazywałem, ale jak otworzę tego multipaka i tą puszkę i wsadzę karty jeszcze, to wam zaprezentuję ten album, jak się wygląda. Także tak by to wyglądało. To jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć. W następnych odcinkach będę otwierał tego multipaka i tą puszkę przede wszystkim. Jestem bardzo ciekawy, co mi się w niej trafi. Myślę, że wy też jesteście bardzo ciekawi. Także zapraszam was na kolejne odcinki. No i już śmiało możecie iść do kiosków, możecie iść do sklepów i kupować Road to Euro, bo już jest u nas. Także pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!